Jestem autorką projektu tych dywanów. Głównym motywem był Leon Wyczółkowski, także widzimy pędzel jako motyw przewodni i kwiaty, które głównie Leon malował.
Kwiaty zaczęliśmy układać od godziny ósmej rano. Skończyliśmy o godzinie dwunastej. Generalnie praca przebiegała dość szybko i sprawnie. Kwiaty rozsypywali uczniowie Państwowego Zespołu Szkół Plastycznych w Bydgoszczy.
Mieliśmy tutaj około dziesięć tysięcy całych główek tulipanów. Całość została przewieziona tutaj tirem, ważyła około jednej tony, więc było, było to dosyć dużo, jednak mniej niż w latach poprzednich. W ogóle byliśmy trochę zdziesiątkowani, jeżeli tak można powiedzieć, bo było tu raptem dwadzieścia pięć osób do układania tego. W latach poprzednich było mniej, ale efekt, jak widzimy, jest całkiem dobry.